Ty nie budujesz struktury, wobec której ma się poruszać życie. Ty budujesz strukturę, wobec której ty poruszasz się w życiu. To, co jest kluczowe w całym życiu, w kreacji rzeczywistości, też w świadomej manifestacji, to nie jest tyle budowanie struktury, wobec której życie ma się poruszać. To nie jest budowanie toru, według którego życie ma jechać. Ale to jest budowanie w sobie <laughs> lądowiska na to życie. To jest budowanie struktury wewnętrznej, która pozwala ci być w tej relacji z życiem. Co to znaczy w praktyce? Skupienie na sobie, na swoim wnętrzu, na swojej relacji ze sobą, bo właśnie twoja relacja z tobą jest tą strukturą, dzięki której poruszasz się w życiu i poprzez którą to życie doświadczasz. Im więcej masz czułości wobec siebie, zrozumienia, wybaczenia, ale też świadomości swojej mocy, tym jaśniej i klarowniej możesz kierować swoje kroki w życiu. Nie tylko ze względu na strukturę, którą tworzysz w życiu, ale przede wszystkim ze względu na strukturę, którą tworzysz wewnętrznie. Dużo ludzi koncentruje się na tym, żeby stworzyć w życiu sobie konkretne warunki i to jest spoko, ale dużo ludzi pomija to, żeby stworzyć w sobie warunki, w sobie stworzyć pojemność, że kiedy dzieją się piękne rzeczy, potrafisz je przyjąć bez poczucia winy. Kiedy zdarzają się rzeczy, których się nie spodziewałaś, twoje ciało potrafi je przyjąć jako nową normę, a kiedy dzieją się rzeczy trudne, ty doskonale wiesz, czego potrzebujesz i jak to sobie dać. Bo kluczem do szczęśliwego życia jest tworzenie w sobie pojemności na siebie, w każdej wersji i w każdej okoliczności. A jeżeli chcesz uczyć się budować piękną relację z samą sobą, zostań na tym profilu, bo właśnie tutaj się tego nauczysz. A jeżeli potrzebujesz głębszych procesów, zapraszam do moich przestrzeni, również do subskrypcji i do pracy jeden na jeden.